Komorniki świętowały Dni Gminy. Teren przy Muzeum w Szreniawie na dwa dni zamienił się w ogromny plac rozrywki, pełen atrakcji, muzyki i dobrego jedzenia.
Wszystkim nam się wydaje, a dobra, jestem chory, to nie mogę.
Plac, który zmienił się w miejsce festiwalu, później zabawy, usytuowany jest między polem uprawnym, łąką i lasem, więc korzystamy z natury, korzystamy z kultury i ładujemy akumulatory na dalszą część roku, bo to po raz trzydziesty pierwszy świętujemy Dni Gminy Komorniki.
Podejdźcie, zapytajcie się. Pobranie y, tego materiału genetycznego wygląda tak, że w ogóle otwierasz buźkę, miziasz sobie patyczkiem, tak. To trwa dwie minutki. Zapraszamy od osiemnastego roku życia, jak tam byłem, to w ogóle Magda kawał dobrej roboty.
Na placu mnóstwo atrakcji kulinarnych, jest festiwal food trucków, są animacje i warsztaty dla dzieci, więc ludzi przybywa.
Olsztyn Green Festival jest za Portobioro też, ale tam w sumie normalnie jak tylko jest za piętnaście złotych, więc studenci narzekają. Wiem, o co chodzi. Ale Olsztyn Green Festival, dwie sceny nad jeziorkiem.
Oczywiście wcześniej był też, było też spotkanie z kabaretem, był Jerzy Kryszak, który musiał zachować ciszę wyborczą i jednak skutecznie udawało mu się rozśmieszyć publiczność.
Jak ktoś z Państwa nie był, tam jest przecudownie. Przecudownie. Jedźcie do Olsztyna. Ta audycja zawiera lokowanie produktu Olsztyn. Jedźcie.
Jadę, jadę, zatrzymują mnie, ale mówię tak, ani nie przekroczyłem, ani nic. O co chodzi? Już to mówię tak, już złorzeczę pod nosem, jakim prawem zatrzymują obywatela. A on tak, e, poproszę, ja mówię, ale o co chodzi? Nie patrzy na mnie, mówi tak, proszę pana, wyrywkowa kontrola, poproszę dokumenty. I tak spojrzał, ja mówię, co? On mówi, patrzy tak na mnie. Mówi, pan Kryszak? Ja mówię, proszę. On tak, pan Kryszak? Ja mówię, tak, on tak, nie poznałem.
Na komornickiej scenie wystąpili również lokalni artyści. Publiczność rozgrzewał Sing and Fun, Kubeus, The Move i Aspirynki.
Racja, brawo, wypijmy za to, co z nami nie wypije, tego bez zapije. Prawy do lewego, wypij kolego, przecież wiemy nigdy.
Niech pochłonie, dołącz do mnie, zróbmy pipkę, to jest moja wielka chwila. Moje pięć minut, albo godzina. Niech pochłonie, dołącz do mnie, zróbmy pipkę.
Stand by me. Just as long Stand by me. As you stand, Stand by me. Stand by me. Just as long as you stand by me. One, two, three, Cyklady na cyklada, cyklady na cyklada, w nocy, gdy gwiazdy spadają, na dyskoteka gra.
Hitem pierwszego dnia święta gminy były występy gwiazd. Koncerty przyciągnęły na teren imprezy prawdziwe tłumy fanów Łydki Grubasa i Agnieszki Chylińskiej.
Bawią się Komorniki wspaniale, wyśmienicie, w pięknej pogodzie.
Taśmę używał? Pokaż, jakie masz muskuły. Pokaż.
Bo z panem wójtem dość drogo, ale zapłaciliśmy za tą pogodę, żeby była piękna.
Dobra, jest spoko. Słuchajcie, znowu przechodzę pod paczką, więc e, będzie chwila ciszy. Szefie, to to.
Uśmiechnięci ludzie, wystarczy zapytać, zobaczyć.
A to to można później zapoczątkować.
Dziesiątki, setki, a może nawet tysiące już ludzi czekają na największe gwiazdy dzisiejszego wieczoru.
Nawet większe rzeczy, nie?
Drugi dzień święta gminy, przypadający pierwszego czerwca, skierowany był głównie do dzieci i wszystkich tych, którzy dziećmi się czują. Cały dzień przebiegał pod hasłem Bajkowy Dzień Dziecka.
Mamy bajkowy Dzień Dziecka. Miejmy nadzieję, że pogoda dopisze. Będzie parada z maskotkami prowadzona przez mażoretki. Będzie jeszcze więcej animacji. Oczywiście dużo atrakcji jest bezpłatnych, bo gmina Komorniki wspólnie z Gminnym Ośrodkiem Kultury dba o to, żeby mieszkańcom żyło się i doświadczało jak najlepszej rozrywki.
Moja zastępczyni się na pewno przebierze, pan dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury również, pan przewodniczący jeszcze myśli, za co się jutro przebierze, ale zapraszamy, będziemy się bawić.
Ale przebiorę się. Ja za wójta się przebiorę.
O, a ja za pana przewodniczącego.
Trzydzieste pierwsze Dni Gminy Komorniki okazały się wielkim sukcesem, łącząc pokolenia i dostarczając niezapomnianych wrażeń wszystkim uczestnikom. Organizatorzy już zapraszają na kolejną trzydziestą drugą edycję Dni Gminy Komorniki.